Dzisiaj zabieram wszystkich na romantyczny spacer. Deptak to centrum Krynicy-Zdroju. To miejsce spotkań towarzyskich nie tylko kuracjuszy, ale również mieszkańców. Ja rekomenduję spacer po deptaku właśnie w takim spacerowym tempie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy jest szansa na to, żeby wypatrzyć wśród tłumów y, przechodzących po deptaku właśnie swoją wytęsknioną drugą połówkę. A gdy tych dwoje stęsknionych za sobą i pragnących pobyć razem samych y, będą chcieli y, znaleźć miejsce na wycieczkę, to w tym roku zapraszamy na piechotkę, na spacer po zboczach Góry Parkowej, a już na walentynki dwa tysiące dwudziestego drugiego warto zaplanować wyjazd kolejką na Górę Parkową. Po obejrzeniu panoramy widokowej ze szczytu Góry Parkowej zapraszam do finałowego miejsca dzisiejszej randki, do Źródełka Miłości. Finałowym miejscem na randkę proponuję Źródełko Miłości. Zobaczmy, jest super cicho, miejsce, gdzie możemy zdegustować wodę mineralną. I z tą wodą mineralną to uwaga. Jest to woda żelazista, stąd taka rdzawo-brunatny osad, wodorowo-węglanowo-wapniowa, charakterystyczna dla naszych terenów. Pamiętajmy, że jak nalejemy do przeźroczystej butelki, to bardzo szybko zyska rdzawo-brunatny osad. A jakie jest Wasze ulubione miejsce na randki?